Temat na antenie Radia Maryja. Witam serdecznie pana Dariusza Sobkowa, byłego ambasadora tytularnego Rzeczypospolitej Polskiej przy Unii Europejskiej. Szczęść Boże, panie ambasadorze, witam i pozdrawiam.
Szczęść Boże Ojcu, szczęść Boże radiosłuchaczom.
Panie ambasadorze, w Londynie dziś polsko-brytyjskie konsultacje pod przewodnictwem szefów rządów dwóch krajów, Beaty Szydło i Teresy May. Ta wizyta pani premier Beaty Szydło w Wielkiej Brytanii już się rozpoczęła. Została osobiście pani premier przywitana przez premiera Wielkiej Brytanii, panią Teresę May. Oddano także hołd polskim lotnikom, którzy przelali swoją krew, walcząc także za wolność i suwerenność Wielkiej Brytanii. Jaką rolę ta wizyta odgrywa, patrząc na relacje i arenę międzynarodową?
My dobrze wiemy, że Polska od wielu lat praktykuje taki zwyczaj dyplomatyczny, że wizyta zagraniczna premiera jest traktowana jako wizyta rządu i po prostu większa ilość członków rządu odbywa tą wizytę. To jest rzadkie zjawisko w dyplomacji, ale polska dyplomacja to zaczęła stosować. Niedawno była właśnie taka wizyta w Izraelu, dawniej była taka wizyta w Berlinie, teraz mamy wizytę właśnie członków rządu. To jest nie tylko wizyta premiera, ale właśnie wielu członków rządu w Londynie. To jest takie podkreślenie, jak bardzo mocne są relacje między dwoma państwami, że to jest nie tylko jakiś pakiet spraw, który się omawia z premierem czy z konkretnym ministrem, ale że po prostu te relacje są jakieś bardzo szczególne i że ten kraj dla Polski jest bardzo ważny. I tutaj mamy przykład właśnie takiej wizyty rządowej, ale rządowej nie w tym sensie, że jest to premier rządu, bo tak też się określa wizytę rządową, ale że jest to wizyta wielu członków polskiego rządu. Po prostu Wielka Brytania dla nas jest bardzo ważnym krajem. Tu przypominam ostatnie expose na temat polityki zagranicznej, gdzie wymieniono Wielką Brytanię tuż po Niemczech. Niemcy są oczywiście dla nas największym partnerem gospodarczym, są naszym sąsiadem. Natomiast tuż za nimi właśnie była Wielka Brytania. To jest odejście od dawnej hierarchii tych akcentów polityki zagranicznej. Wielka Brytania ciągle jest dla nas jednym z dwóch najważniejszych partnerów w Unii Europejskiej. To ta wizyta jak gdyby podkreśla. Gdyż właśnie, tak jak mówiłem, była już wizyta rządowa w Berlinie, teraz jest w Londynie. Tu jeszcze dodajmy taki element, że ta wizyta, jeśli idzie o protokół brytyjski, to bardzo rzadko jest stosowana właśnie taka wizyta rządowa. Brytyjczycy wolą wizyty jednego, dwóch ministrów lub premiera i oczywiście zawsze ministra spraw zagranicznych w takim przypadku. I Brytyjczycy też odeszli od swojego protokołu tutaj, od swoich reguł i zgodzili się na tą wizytę, dlatego że Polska dla Wielkiej Brytanii jest oczywiście krajem bardzo ważnym i to z bardzo wielu względów. Pierwszy wzgląd, dla którego właśnie wiemy, że Polska jest dla Wielkiej Brytanii krajem ważnym, to jest to, że Polacy stanowią największą wspólnotę Spośród tak zwanych mniejszości narodowych czy mniejszości imigracyjnych na terenie Wielkiej Brytanii. Oficjalnie to jest 960 tysięcy Polaków zarejestrowanych. No, my dobrze wiemy, że do tego trzeba jeszcze dorzucić jakąś ilość Polaków, którzy przyjeżdżają na krótko lub przebywają nieco dłużej niż turystycznie. Także to jest na pewno ponad milion Polaków, którzy przebywają w Wielkiej Brytanii. To jest bardzo dużo. Język polski jest obecny wszędzie i Brytyjczycy wyciągają z tego odpowiednie wnioski, między innymi właśnie taki, że z takim krajem należy utrzymać bardzo pogłębione relacje. Drugi element to jest to, że po prostu po wyjściu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, który z punktu widzenia rządu nie jest kwestią dyskutowaną, jest tylko kwestia
A ciekawe, to zapłaci w grudniu za mojego odcinek.
Będą, pieniążki, będą.
formy, warunków, czasu, ale rząd
Nie ma.
To zapłacić tyle samo, ile wtedy?
brytyjski nie dopuszcza myśli, żeby miało nie nastąpić to
Ale dostałam fakturę.
100 coś?
wyjście. Wola narodu została wyrażona w referendum, jest jednoznaczna.
500 parę złotych, tylko dostałam fakturę już.
No więc Polska będzie wówczas piątym krajem Unii
300 parę złotych.
Ale jeszcze nie dostałem, bo jeszcze nie jest końca listopada.
Europejskiej. Piątym mającym tak zarazem tak dobre
Ja wiem, że ty nie
Dopiero w
relacje z Wielką
dostałeś.
grudniu.
Brytanią. Można się pokusić o stwierdzenie, że z tej piątki, z tej czwórki pozostałej wielkich krajów Unii Europejskiej Polska ma i będzie mieć, należy zakładać, jak właśnie najlepsze relacje z Wielką Brytanią spośród tych pozostałych dużych krajów Unii Europejskiej.
Ja wiem, że ty jeszcze nie dostałeś. No ja dostałam 200 złotych mniej, także będą. Nie. Tego Staśka.
Więc to wszystko spowodowało, że ta wizyta jest bardzo ważna dla obu stron, dla Polaków, którzy patrząc z punktu
Jak ci się uda załatwić to. Czy z uchem, czy bez?
Czy załatwię się, ale on napisze mi ten.
widzenia polskich obywateli, no, muszą też jakoś troszczyć o ten milion Polaków, którzy tam przebywają. Przypomnijmy, oni wyjechali dość szybko.
No ja się obawiam, żeby on się nie bawił tym, wiesz, to.
To była jakaś, no, można powiedzieć, że to była największa emigracja w tak krótkim czasie od czasów II wojny światowej.
Jak to nazywa się?
No i jakoś symbolicznie również ona miała miejsce w Wielkiej Brytanii.
Jak to mi upoważnienie i da mi kartę i da mi PIN.
No przypomnijmy historycznie, właśnie największa ilość Polaków po wybuchu II wojny światowej właśnie znalazła się w Wielkiej Brytanii.
To nie ma czasu, to tak
Tam tworzona była armia polska przecież. Tam był rząd na uchodźstwie. Więc to wszystko tworzy, że pani Theresa May, premier Wielkiej Brytanii, zdobyła się również na ten szczególny gest, bardzo rzadko stosowany w Wielkiej Brytanii, wyjechania osobiście na lotnisko do pani premier Beaty Szydło. Ja mówię o tych gestach dużo, no nie dlatego, że samymi gestami można się żywić, prawda?
i ja tą kartę mi da, to muszę jej dostać. Bo to zostanie za rok.
Starałem się uzasadnić też, dlaczego naprawdę ta wizyta jest ważna i
No wiesz, karta to nie wszystko.
Nie, nie o to chodzi, bo ja mogę wszystko wypłacić z tej karty.
dla Polaków, i dla Brytyjczyków z punktu widzenia społecznego, z punktu widzenia też oczywiście dyplomatycznego i politycznego.
Mogę go spłacić, mogę wziąć po 3 razy po 9
Natomiast za tymi gestami kryje się konkretna treść, która będzie się przejawiać właśnie w czasie rozmów i z jakimiś, miejmy nadzieję, efektami tych rozmów.
A ona zapyta, a po co tobie kasę? A powiem, a nie teraz się staram bardzo.
Panie ambasadorze, zasiłki dla emigrantów to na pewno trudny temat do podjęcia, ale on także i podczas tej wizyty musi wybrzmieć, między innymi dlatego, że środowiska także Polaków mieszkających na wyspach bardzo często ten problem i to zagadnienie podejmują.
Jest to sprawa, zdawałoby się, bardzo złożona, ale w istocie nie. Dlatego, że spójrzmy na to w taki sposób, jak to było w trakcie słynnych negocjacji, o których być może
Aleluja! Twoja stara się buja.
Tak.
zapomnieliśmy, a nie należy zapominać. Tuż przed referendum wiemy doskonale, że Unia Europejska negocjowała z Wielką Brytanią fakt pewnego
Ona lubi to. Aż jej kutas staje w dupie.
Tak.
pakietu brytyjskiego, tak, po to, żeby ówczesny premier Wielkiej Brytanii mógł przekonywać Brytyjczyków do pozostania. Jak się okazało, ten pakiet był niewystarczający. Były też inne względy oczywiście
Ale jak skończy mi się umowa na T-Mobile, to przełożę umowę sobie przy duże.
w wyniku referendum na temat Brexitu, wyjścia z Unii Europejskiej. Nie o tym w tej chwili mówimy.
Oczywiście, ale po co?
Mówimy o kwestii właśnie zasiłków, która
Będziesz miał telefon, sobie nowy kupisz.
Na abonament?
była bardzo delikatna w czasie tych negocjacji, ale zgodzono się, że dla Wielkiej Brytanii będą
Znowu mówisz? A kartę skąd mam wziąć?
Młody to przecież bardzo.
uczynione pewne wyjątki.
Co mam brać? Mam kupować do ładowania?
Zresztą różne kraje Unii Europejskiej w różnych sprawach mają wyjątki.
A tu przejdziesz na kartę, a tam będziesz miał trzy knody, jakiś telefon, który ma nogi.
Na przykład Dania ma wyjątek co do zakupu ziemi.
A co ja mam brać, mam kupować do ładowania?
Ma odłożone od kalendarz Grekas kwestię wykupu ziemi
Czy to na kasę lepsze jest
Jeszcze
przez
abonament.
10 razy zgubisz, dziecko.
obcokrajowców. Są różne kraje, mają różne wyjątki, niekiedy czasowe, niekiedy na czas
Ale lepszy jest abonament, a nie do ładowania.
Jak będziesz nosił w workach, to jeszcze 10 razy zgubisz.
nieokreślony. Także ten wyjątek dla Wielkiej Brytanii nie był odstępstwem od jakichś ogólnych reguł Unii Europejskiej.
Zobaczysz, 2 lata to jest dużo.
Po prostu zrozumiano, że
Ja czasem patrzę do...
Ale jak masz na doładowanie, to masz limit, nie masz karty bez limitów internetu, tylko to jest abonament lepszy, a nie
tak duża fala emigracji dla tego kraju w tym momencie jest bardzo ważna. No i był jeden warunek, ja myślę, że sobie trzeba bardzo szczerze powiedzieć, skoro wszyscy o
Tak.
ten.
tym mówią szczerze, dlaczego w polskich mediach mamy o tym nie mówić.
Lepszy abonament brać. A ja pytałem się, to pani, a skończy się umowa, to chcesz brać przydłużyć?
Tam chodziło w dużym stopniu też o to, że obywatele polscy przebywający w Wielkiej Brytanii, a mający dzieci w Polsce, pobierają zasiłki na te dzieci, które mieszkają w Polsce.
Jasne, powiedziała.
No i tutaj właśnie mówiąc szczerze, no gdybyśmy teraz ten program 500+, on spowodował dwie rzeczy w Polsce z punktu widzenia polskiej oceny tego zjawiska. Po pierwsze, te zasiłki Wielkiej Brytanii, one z perspektywy polskich zasiłków, one już nie są tak atrakcyjne, dlatego że to jest około 30 funtów na jedno dziecko tygodniowo. 30 funtów to jest 150 zł. Razy 4 tygodnie w miesiącu to jest 600, trochę ponad 600 zł. Jeżeli funt jest mniejszy, to może być nawet mniejszy. No w Polsce jest 500 zł na jedno dziecko. Wprawdzie drugie dopiero, ale no, wiele jaskółek już tutaj przewiduje, że z czasem ten program będzie rozszerzony również na pierwsze dziecko, tak jak to się stało w wielu krajach. Na przykład we Francji wprowadzono najpierw zasiłki dla trzeciego dziecka, później dla drugiego, w końcu i dla pierwszego dziecka już są zasiłki. Także to może ewoluować i ta wysokość zasiłków w Polsce, ona w pewnym momencie może się zbliżać do wysokości zasiłków w Wielkiej Brytanii, czyli problem stanie się bezprzedmiotowy, a bardziej klarowny.
Także druga Francja będzie u nas. Druga Francja, druga Anglia, druga Ameryka. Póki co wszędzie Ameryka, tylko tutaj w Warszawie, na Mazowszu, gdzie Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego przy dobrej 56.
Dlatego, że jest tak w Wielkiej Brytanii używa się często takiego w dyskusji argumentu common sense, tak?
Nie, nie ma Ameryki.
Czyli tego powszechnego, zdrowego rozsądku, jeśli chodzi o zdrowego rozsądku.
Tylko to, że trzeba iść na górę, to nic.
No na zdrowy rozsądek.
Ja muszę być sam w pokoju.
Jeżeli obywatele polscy, rodzina jest polska,
Gdzie?
Paweł nie może być ze mną w 112 na przesłuchaniu.
wszyscy mają obywatelstwo polskie, jeden z rodziców przebywa za granicą, dzieci są w Polsce, no chyba myślę, że
On nie może być ze mną, muszę być sam.
Policja dziecko powie.
tutaj wielu może radiosłuchaczy odnieść właśnie
Sam muszę być, piszę o na kartce, samemu,
Dobrze.
wrażenie, że
a ja się boję.
On może być w poczekalni czekać, co ty się boisz?
jeśli idzie o tak zwany zdrowy rozsądek, to stanowisko tutaj brytyjskich władz jest dość
Jak ja będę siedział na to co
Nie ma się czego bać.
zrozumiałe, bo przecież my możemy się z tym problemem skonfrontować niedługo na terenie naszego kraju.
A ja powiem tak, ten facet go molestował, to jest pedofil, proszę go złapać, tak powiem, tak
Jeżeli będziemy mieli jakąś ogromną ilość domagania się zasiłków
No.
zareagują. To jest pedofil, Dziwki, facet molestuje, on gwałci, on chce mnie zmasturbować,
od rządu polskiego, tylko dlatego, że jeden z obywateli obcego kraju pracuje u nas, a za granicą
Oczywiście.
on nie chciał mnie wyruchać.
ma na przykład trójkę dzieci i będzie chciał 1000 zł miesięcznie odbierać na dwójkę dzieci.
Pan da mi odszkodowanie.
No skoro jest u nas rezydentem, pracuje i tak dalej, i tak dalej.
A ja mówię, ale jak to jest dupę? No gówno, pan jest pojebany i tyle.
Jeżeli to będzie zjawisko masowe, jeżeli ta osoba na przykład w pewnym momencie nie będzie pracować, tylko będzie brać zasiłki, to czy czasem w Polsce nie pojawi się?
Powiem. Powiem, że wy jesteście jebnięci sami.
Na pewno pojawi się. Na pewno się pojawi. To samo podejście takie zdroworozsądkowe. No skoro tylko tutaj pracuje jeden z rodziców lub czasowo przebywa, dlaczegoż płacić na dzieci z innego kraju? Ja wiem, że to może nie jest do końca popularne, ale stanowisko, ale powiedzmy sobie szczerze, no trzeba mówić o tym w Polsce również, o czym się mówi w całej Europie. I trzeba mieć tutaj podejście właśnie takie zdroworozsądkowe i znaleziono jakieś wspólne wyjście. Znaleziono tutaj sposób, ten pakiet, który był zaproponowany dla Wielkiej Brytanii, on był bardzo korzystny zarówno dla brytyjskiej opinii publicznej, ale jak się okazuje dzisiaj był za słaby. Bo ci wszyscy, którzy tak bardzo lamentowali po tym, jak był wyjście z Unii Europejskiej, jak był Brexit, ten słynny, to sami mówili, a może żeśmy za mało ustąpili.
Właśnie. Barbara Lament Białegostoku.
Także no w relacjach międzypaństwowych trzeba zawsze patrzeć tak, żeby, jak to się mówi, nie przegiąć za bardzo liny, nie naciągnąć tej struny, żeby ona czasem nie pękła.
O, całuj mnie w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę.
I ja chciałem podkreślić taką rzecz, bo regularnie przeglądam strony internetowe różnego typu środowisk polonijnych w Wielkiej Brytanii. Jest bardzo ogromne zadowolenie w większości, 90% Polaków, za sposób, za styl bycia w Wielkiej Brytanii, za pracę, za możliwości adaptacji się w Wielkiej Brytanii, za to, że ten kraj przyjął tak dużą ilość Polaków na bardzo zdrowych, że tak powiem, relacjach i bardzo czystych układach. Wielu Polaków wręcz mówi, że kocha oczywiście bardzo swój kraj, to znaczy Polskę, ale jest równie zadowolona z tego, że są w Wielkiej Brytanii, chcą jak najdłużej tam być, nie zapominając o chęci powrotu do naszego kraju. Więc trzeba to bardzo szanować. Nie możemy ustawiać się rewindykacyjnie do tego typu spotkań. Dlatego, że właśnie przeglądając również dzisiaj te portale, to tam niekiedy się odzywa takie podejście, no kto wygra te negocjacje, prawda? Podczas gdy w negocjacjach jest taka zasada, że najlepszą formułą jest tak zwane win-win negotiations, to znaczy dwie strony czują się zadowolone, dwie strony czują się wygrane, nie ma żadnej strony, która się czuje poniżona.
Oczywiście.
Negocjacje, które będą niewątpliwie miały miejsce dzisiaj i jutro, nie są tylko oparte na tym, że ktoś musi wygrać, a ktoś musi przegrać.
Pocałuj mnie pizdę.
To jest bardzo złe podejście, a ci wszyscy, którzy znają Brytyjczyków i ich bardzo pragmatyczne podejście do polityki, do gospodarki, to dobrze wiedzą, że oni nie lubią, jak druga strona się czuje pokrzywdzona, dlatego że chcą z jak największą ilością krajów, oczywiście w tym przypadku również z Polską, utrzymać jak
Stara zapierdala, a nie stary. Chwila liżej
Jest o, nie lubią, jak druga strona jest pokrzywdzona.
najdłużej, jak najlepsze relacje. Więc to jest jakiś kapitał, myślę, do dobrych negocjacji, które tutaj będą się odbywać, ale jak tutaj mówię, w atmosferze naprawdę dochodzenia do kompromisu, który z kim jak z kim, ale z Brytyjczykami jest chyba możliwy.
Czego jeszcze kto nie wiedział o Anglii?
I warto też zwrócić uwagę na jeden element taki bardzo ważny, polityczny.
Coś podobnego, że oficjalnie Brytyjczycy są fajni, tylko że ludzi mordują.
Taki mianowicie, że pierwszym politykiem europejskim, który został przyjęty przez prezydenta elekta, jak do tej pory jedynym politykiem europejskim, z którym prezydent elekt Stanów Zjednoczonych, pan Donald Trump się spotkał, był właśnie polityk brytyjski, pan Nigel Farage. To pokazuje, jak bardzo polityka brytyjska jest, mimo swej różnorodności, pragmatyczna. Jak bardzo świat brytyjski, przypomnijmy, że królowa brytyjska jest głową 15 państw na całym świecie i że te państwa niekiedy bardzo silne, bardzo niezależne, tak na przykład jak Kanada, jak Australia, wiele państw z Afryki, one ciągle chcą mieć królową brytyjską jako głowę swojego państwa. Także to powinno też wzbudzać znaczy właśnie pewien szacunek dla tej różnej tradycji, innej, ale spojrzenia globalnego na problemy światowe, globalistycznego i o ile wiele osób się cieszy w Stanach Zjednoczonych, również w Polsce, tym, że pan Donald Trump właśnie wygrał wybory, a nie inna opcja, która nam, powiedzmy sobie szczerze, źle się kojarzyła, szczególnie 17 września 2009 roku, 70.
Pocałuj w dupę, w dupę, w dupę. Ty porno kręcisz?
Tak.
rocznicę właśnie napadu na Polskę, zdjęcie tarczy
Zboczeniec.
On jest zboczeńcem, ten co ma dwa chuj.
nad Polską, więc ta opcja przegrała w Stanach Zjednoczonych, a wielu komentatorów twierdzi, że sukces pana Donalda Trumpa byłby niemożliwy bez Brexitu.
Dziecko moje, musisz być poważny.
Więc po prostu musimy patrzeć na wiele zjawisk bardzo kompleksowo, globalnie.
Zamknij ryj.
Wielka Brytania jest ogromnym partnerem i powiedzmy, możemy się tylko cieszyć, że mamy tak dobre relacje z nimi. No a jeśli idzie o szczegóły, no to już mamy po to negocjatorów w
Raczej chyba studiło.
Także Wielka Brytania, proszę Państwa,
rządzie, żeby zadbali o jak najlepsze tutaj, że tak powiem, efekty tych rozmów, ale one są możliwe.
pozytywnie przedstawiona.
Z tym partnerem pragmatycznym są jak najbardziej możliwe sytuacje, gdzie obie strony wychodzą zadowolone.
Wielka Brytania pozytywnie przedstawiona tutaj.
Jeszcze jedno ważne zagadnienie, panie ambasadorze. Ponad milion Polaków w Wielkiej Brytanii, no i zbyt mała liczba placówek dyplomatycznych, które mogłyby reprezentować interesy naszych rodaków.
Sobków, tak, ambasador Sobków.
No to jest akurat sprawa, gdzie naprawdę już tylko my, Polacy, jesteśmy, że tak powiem, odpowiedzialni za to, ile jest konsulatów w Wielkiej Brytanii. Gdy było 100 tysięcy Polaków w Wielkiej Brytanii, były dwa konsulaty. Teraz jest milion Polaków, są trzy konsulaty. No powiedzmy sobie szczerze, że tutaj pewne proporcje są zachwiane. No nie zapominajmy o tym, że 20 konsulatów zlikwidowano kiedyś na całym świecie. Właśnie poprzedni rząd, rząd pana Donalda Tuska, zlikwidował 20 placówek na całym świecie przy ogromnym proteście Polonii, który to protest tylko w Radio Maryja, w mediach właśnie niezależnych mógł znaleźć swój oddźwięk. W mediach oficjalnych oczywiście była zmowa milczenia, zakaz mówienia na temat tych milionów Polaków za granicą, które nie mają swojego konsulatu. Ale to była tak zwana stara Polonia często, bo w Wielkiej Brytanii nie zlikwidowano konsulatu, ale tak dużo Polaków przyjechało do Wielkiej Brytanii, że nie ulega najmniejszej wątpliwości, że dla różnych problemów, o których w Polsce słyszymy, które dotyczą właśnie społeczności polskiej, to najbardziej pragmatycznym, jednostronnym, najłatwiejszym, można byłoby powiedzieć, do wykonania byłby rozrost ilości placówek dyplomatycznych, no przynajmniej w jakiejś dającej się przewidzieć perspektywie właśnie jednej kadencji rządu, podwojenie tych, dlatego że konsulat, emigranci dobrze o tym wiedzą, załatwia wszystkie sprawy administracyjne, paszporty, kwestie urodzenia, wymiana dokumentów, tłumaczenie dokumentów, no to dla miliona ludzi to jest ogromna ilość i przede wszystkim też dojazdy. No. Chodzi o to, żeby konsulat był no nie dalej jak te 300 kilometrów od miejsca zamieszkania, prawda? Dzisiaj niestety to jest kilkaset kilometrów często i myślę, że tutaj mówiąc o tym wszystkim, ale też jedną rzecz bardzo ważną, mamy bardzo kompetentnego, tak przynajmniej wszystko na to wskazuje, ambasadora, nowego ambasadora Wielkiej Brytanii, pana Arkadego Żegockiego, pan Arkady Rzegocki, który złożył tydzień temu list uwierzytelniający u Królowej Brytyjskiej. Myślę, że to byłby taki bardzo dobry impuls i taki, że tak powiem, konkretny wkład polskiej dyplomacji, nowego ambasadora w relacje polsko-brytyjskie, gdyby właśnie ta ilość konsulatów, no przynajmniej przez jakiś czas co rok jeden nowy konsulat. Myślę, że to jest tylko zależy od naszej dobrej woli.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie ambasadorze, i gorąco pozdrawiam. Bóg zapłać, z Panem Bogiem.
Bóg zapłać ojcu, Bóg zapłać radiosłuchaczom.
Rozmawialiśmy w Radiu Maryja w aktualnościach dnia z panem Dariuszem Sobkowem, byłym ambasadorem tytularnym Rzeczypospolitej Polskiej przy Unii Europejskiej. Rozpoczęły się polsko-brytyjskie konsultacje pod przewodnictwem szefów rządów dwóch krajów, pani premier Beaty Szydło i pani premier Teresy May.
Także nasza Polska znów w Wielkiej Brytanii, proszę Państwa.